Witaj! Nazywam się Magdalena Magdziarz i jestem wizażystką, stylistką i kosmetyczką. Dbanie o urodę oraz prezencję to moja pasja, która przerodziła się w zawód. Uwielbiam dzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem. Moja praca to nie tylko tworzenie make-upów, ale także media społecznościowe, marketing i biznes. Zajmę się Twoim wizerunkiem od stóp do głów. Nauczę Cię, jak wydobyć z Twojej urody to, co najlepsze. Udowodnię, że w każdym człowieku drzemie prawdziwe piękno.